O, siemanko, z tej strony Słomek, witam Was w kolejnym vlogu. 4 sierpnia dzisiaj. No i słuchajcie, przymusowy postój. W sobotę napadało, w niedzielę napadało, dzisiaj kropiło. No i małe prace przy Medionie. Przy wolnym, że tak powiem, starcie. Mocno nam tutaj pukało coś w podajniku, tym, że tak powiem, pierwszym w gardzieli. Jakby dociągnęliśmy łańcuchy. Dociągnięcie łańcuchów niewiele pomogło, bo środkowy łańcuch, bo są trzy tutaj, środkowy łańcuch nie miał napięcia. W międzyczasie też się okazało, że te listwy mamy trochę zeskosowane, więc prawdopodobnie gdzieś tam przeskoczył ten łańcuch. No i dzisiaj akcja zdejmowania gardzieli. Mamy zamówione łańcuchy, wymienimy łańcuchy, koła ciągnące, tak. No i mówię, zobaczymy jak to, co tutaj właściwie do zrobienia, do wymiany.
Z tej strony jakieś koziołki podstawić.
No, jest cały zeskosowany, nie? Zęby jeszcze teoretycznie nie są złe, nie?
No to nie wyglądają złe.
Oryginał jest zawsze oryginał.
Przekręci teraz
No właśnie, bo tutaj tak w drugą stronę. Tu słyszeliśmy takie stukotanie w jednym miejscu. O, jest, blokuje.
No bo tutaj idzie napręża tu kąt.
I listwa spada na dół, no.
Cyk.
Zeskosowane jest.
To tutaj jest to.
O. Aha. O, tutaj. Już jak wytarte jest nawet. Ta blachę wytarło.
Tu nawet jakby czekać, czy nie przeskoczył ono ząbek,
Tak wygląda, no.
Chwila, patrzy pan teraz to.
No tak, tam się łańcuch zagina.
Widzi pan? Łańcuch się zagina.
to luzuje się.
I to odstryka, no bo jest zeskosowane, dlatego.
A, widzi pan? Bo teraz jak chwila, jak cofnę, nie?
No ja widzę, że jest
Widać, że na zębach siedzi.
No i tu jest wybrane całe, no.
patrzę łyżkę, tu jest łyżka.
Teraz tam na zębie stoi, nie?
Czy on by tu...
Nie, tego nie przeskoczy tyle.
Popuścić by było trzeba całą taśmę, bo ta jest napięta.
No może łańcuchy popuścimy.
Może on przeskoczył tylko.
No. No bo zobaczy pan, on teraz wchodzi na rolkę.
Tak to wygląda, nie?
Dobra, tam 24 klucze.
Zaraz coś tu wymodzimy. A tu co my tu mamy?
Michał, wziąłeś ten metalowy tu przyniósł.
Wszystko dobrze. Łożyska dobre są. Nic nie hałasuje. Tryby zostają. Na łańcuchy do wymiany, jak już zdjęte. Faktycznie przeskoczyło na środkowym trybie. Ślizgi nowe. No tu wybierało. Tu się zapadał na dół i ekran brudny.
Górne trzy są.
I dolny.
Drewniane, no.
I jeden dolny, ale to dolny tylko jest taki krótki widać.
No ale lepiej by go wymienić, jak mają.
Dobrze by było.
Mają ślizgi.
No nie wiem, czy mają, czy nie mają.
Jak już rozebrane jest, nie?
No, jeszcze przy dziesiątce serwisowej, przy smarowaniu się okazało, że tutaj mamy wysypane łożysko do pasa przekazującego tutaj na sieczkarnię. Także no, łożysko już mamy, nowe łańcuchy są. I teraz tylko odpowiednio skrócić i można składać. Słoneczko na horyzoncie, jak jutro. Jak jutro się zdarzy, że nie napada, może po południu coś szarpniemy. 4 sierpnia nadal. Czekamy jeszcze na części, na jedno łożysko. Tata przywiezie z Bydgoszczy. A ja wykorzystuję chwilę pogody i działam z zabiegami w ziemniaku. Jadalkę zrobiłem w piątek, dzisiaj mamy poniedziałek. Jadę z zarazą na ziemniaki przemysłowe. Po raz trzeci idzie Zorvec Entekta na 8 hektarów, także przemysł, trzeci wjazd, ostatni z Zorvekiem. Tutaj macie dwie substancje aktywne. Zorvec bardzo dobrze chroni, na pewno zapobiegawczo. Interwencyjnie, no w etykiecie jakby w opisie produktu też ma, że interwencyjnie, ale jednak bardziej zapobiegawczo. Wiadomo, przemysłowe ziemniaki są zdrowe, bardzo zdrowe na ten moment, no i chronimy, walczymy o fajne plony, bo pogoda sprzyja, tak? Wody mamy do oporu, utrzymać zielone, no to powiedzmy w październiku, w listopadzie powinniśmy mieć fajny plon tego ziemniaka przemysłowego. A co się uda, to zobaczymy. Także dzisiaj korzystamy z pogody, pokażę Wam jeszcze, jak wysokie są te łęciny przemysłowych, bo sięgają za ponad przednie koło w Valtrze. No i lecimy z koksem. Tutaj odmiana Zuzanna. Ziemniaczki zdrowe, zielone. Jeszcze teraz się pojawiło trochę kwiatów, trochę dokwitają, dowiązują. Nie jest to chyba efekt pożądany. No nie mam aż tak doświadczenia. Ponoć to może być spadek skrobi, te dowiązane, no ale no, natura czuje, że ma składniki, jest zdrowa, jest dużo wody, no i gdzieś tam widocznie za mało zawiązał i sobie tam próbuje gdzieś jeszcze dowiązać. Już w sumie mówiłem, że łęcina taka wysoka. Ostatnio jak pryskałem, były w koło, po prostu się położyły na redlinie. No i gdzieś tam ta wysokość, tu widać pojedyncze stoją, to no generalnie ziemniak się rozłożył, ale jest zdrowy. No i co? I u nas kampania na Trzemeśnie, kiedy rusza 18 sierpnia, także mega szybko. No areał ziemniaka jest dużo większy jak w poprzednim roku. Plony też na pewno będą większe za sprawą pogody. No i dlatego pewnie decyzja o wcześniejszym starcie. Coś już zaczyna kropić, jakieś chmury. No patrzyłem na radarze, niby nie powinno dać z tego dużego deszczu.
Ale jednak. A tutaj mamy nasz poplonik. Top gleba tutaj, także no, widać, jak to ładnie glebę zakryło. Tutaj z brzegu przypalone, bo na szkółce pryskali ścieżki. No ale sam w sobie jakby ziemię przykrywa, jest bardzo ładny. A tam buraczek też już łapie drugą parę liści. Składamy się, jedziemy na kolejne pole. O, cały mechanizm razem z naciągaczem mamy na wierzchu.
Chyba że breszką od dołu tu by
Teraz spróbujemy to
No.
podważył.
ściągnąć.
To równomiernie trzeba, nie?
Dwie breszki.
Ciach.
Które ślimak będzie nam przeszkadzał, nie? Ten.
Wuja nagrywa, no vloga. No i niestety mamy grubszy problem, nierozwalone łożysko.
No się zepsuło, wiesz. No łożysko jest wytegowane, ale
Łożysko też. Łożysko też, ale wybrało nam tutaj w środku, w piaście, no w kole i no problem.
piasiu. Kole pasowe nie gdyby.
Teraz będzie problem. No łożyska nie osadzi, bo normalnie luźne. Jedno było rozsypane, jedno luźne.
A to wszystko jest w całości.
Mhm.
W całości duże, no.
Ale duże koło.
To tanie nie będzie, jeśli nowe. Pytanie, czy ktoś to napawa.
Jest. Majsterek, tylko majsterek samociążka.
No.
Myślę, że to opanuje.
Udar w ruch, składamy. Trochę ćwiczenia, szczególnie tutaj tata najwięcej jakby logistycznie złożenie łańcuchów. Łańcuch mieliśmy z metra, żeby ogniwka pasowały, półogniwka. Każdy półogniwkiem musiał się zacząć. No i teraz już mamy ułożone. Przykręcamy listwy. Koło jeszcze u tokarza, także dzisiaj może wieczorem będzie. Dzisiaj dzień pogody. No i zobaczymy, może jutro się uda poskładać i coś tam po południu uda się ruszyć. Aktualizacja mała. Na polu zapomniałem o tym, żeby nagrać. Świeżo nakopana korina. Skórka, no jeszcze delikatna, ale na razie robimy tylko detal. Przebieramy go ręcznie, bo sortownik jednak dość mocno go obija. No i taki ziemniaczek czeka na wasze zamówienia. Tutaj 5 spadło. Plon, no kosmos w tym roku to ziemniaki, to tyle wody, ale na pewno już widać, że to będzie gniło, będzie problem z przechowywaniem. No może zgniją na polu, zanim dotrą. Pogoda sprzyja, kombajn poskładany, zaraz startujemy po stół. No i jedziemy, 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 jedziemy mucić. Zobaczymy, co to się uda dzisiaj. Druga skrzynia.